Proszę Państwa, no ja pamiętam tą Europę Środkową, czy Europę Środka, jak się kiedyś mówiło, to była, to słowo stało się, ono oczywiście jest troszkę starsze i ono miało u zarania funkcję polityczną, to nie o tym była mowa, ale ono się pojawiło z wielką mocą w latach osiemdziesiątych i to, to był jeden z najmodniejszych tematów Europa Środkowa, czy Europa Środka, książki, seminaria, artykuły, no taki nawet hasło, poprzez które ludzie się identyfikowali, swoje poglądy polityczne i wszelkie inne. Ja zawsze miałem kłopot z zrozumieniem tego pojęcia Europy Środkowej czy Europy Środka, no bo ta Europa Środka czy Europa Środkowa to jest, by była rozumiana, czy może być rozumiana na dwa sposoby. Jedną to jest byt kulturowy, a drugie no to jest byt, byt polityczny. Czy rzeczywiście Europa Środka jest jakimś bytem kulturowym? Czy jest jakaś kultura charakterystyczna dla tej części Europy, która wyróżnia ją wobec tego, co jest na, na zachodzie i tego, co jest na wschodzie? <clears throat> Ja tutaj nie mam jakiejś szczególnie mocnej opinii. Nie jestem gotów bronić tezy takiej lub przeciwnej. No, to się często bierze z tego prostego faktu, że jeżeli jest Zachód i jeżeli jest Wschód, no to także jest środek. A jeżeli jest środek, no to ten środek jakoś się musi różnić. Ten znany bardzo esej o porwaniu Europy Kundery, który kiedyś był tak mocno dyskutowany, to właściwie on, powiedziałbym, wnosi o istnieniu tej Europy Środka, z, czy pewnej tożsamości środkowoeuropejskiej z pewnego faktu politycznego, to znaczy z, z właśnie in, inwazji politycznej na tę część Europy. Ale fakt, że taki akt polityczny miał miejsce, jeszcze nie świadczy o tym, że jest coś takiego jak tożsamość środkowoeuropejska. Oczywiście to, co jest typowe, czy co bardzo wyraźnie tutaj widać, przynajmniej w niektórych krajach, to jest dość mocne poczucie narodowe, które się bierze jeszcze z, z romantyzmu, to znaczy z, z przekonania, że kultura jakoś jest substytutem polityki. W czasach, kiedy były kłopoty z państwowością, kultura na mocy no, tej, prawda, romantycznej wykładni, o której tutaj nie będę mówił, kultura przejmowała rolę polityczną, czy tożsamość narodowa, tożsamość kulturowa stała się No, czymś w rodzaju substytutu, czy pewnego wehikułu trwałości społecznej, czy, czy, czy narodowej. No tak było w przypadku Polski, tak było w przypadku Niemiec, które miały wtedy przecież poważne kłopoty polityczne. Tak było w przypadku innych krajów, ale to też istniało w, w tych krajach, które taki, taki problem, powiedzmy, politycznego stanowienia nie miały. Ogólna konstatacja, powiedziałbym tak, że jednak w tej części, mimo tej tradycji romantycznej, która wskazywała, czy która pchała ludzi w poszukiwania właśnie tożsamości, to nie tylko tożsamości narodowej, ale tej tożsamości szerszej, jakiejś terytorialnej, to jednak bardzo wyraźne były tendencje prozachodnie. To znaczy Polacy, również polscy romantycy, chcieli się widzieć jako wy, wy, wyraziciel ducha Zachodu. Polska literatura zresztą jest pełna bardzo krytycznych opinii o poziomie cywilizacyjnym, polskim poziomie cywilizacyjnym wobec tego, co jest na Zachodzie, rozwoju cywilizacyjnego zachodniego. Czy weźmiemy Prusa, czy weźmiemy Żeromskiego, czy weźmiemy Reymonta, tam zawsze jest bardzo, bardzo krytyczna diagnoza polskiego poziomu cywilizacyjnego i bardzo, powiedziałbym, pochlebny obraz cywilizacji zachodniej. Ale cywilizacja to jest jedna rzecz, a kultura to jest troszkę co innego. I tutaj zawsze tradycyjnie w Polsce, a podejrzewam też, że w innych krajach było takie przekonanie, że my w tym poziomie, na tym poziomie kulturowym mamy coś szczególnego, czym ten Zachód możemy wzbogacić. Co było tym, co było tym, tym, co było tym szczególnym? No, po pierwsze religia, czy szerzej duchowość. I to jest wątek niezmiernie wyraźny i powtarzający się, przejawiający się w tym okresie czasu. A drugie to świadomość zagrożeń ze wschodu, przede wszystkim ze strony rosyjskiej. Rosja jako uosobienie despotii, czy tego ducha despotycznego. Tak? Po, Polaków się, Polacy się postrzegali jako tych wyrazicieli ducha wolności, którzy stoją w opozycji do tego ducha despotii w ogóle, a despotii rosyjskiej w, w, w szczególności.
Kiedy komunizm upadał w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, to pojawiały się głosy w, w różnych środowiskach Europy Zachodniej i Ameryki, że Europa Środkowa, Polska również może wnieść coś ozdrowieńczego do kultury zachodniej, która była wtedy w stanie, czy konstatowano, że jest w stanie no, de- dekadenckim. I żeby ta dekadencja była powstrzymana, to właśnie Europa Środkowa może wnieść coś nowego. Co nowego? No właśnie to, o czym mówiłem. To znaczy, może nie było to dosłownie tak nazywane, ale jak się wczytamy w te opinie, no to mniej więcej o to chodziło. Znaczy, może nie mówiono o katolicyzmie czy chrześcijaństwie, ale mówiono o takim, prawda, tym wymiarze metafizycznym wymiarze istnienia, które z kultury zachodniej znikało i mówi, no proszę, tu przyjdą ci ze wschodu, którzy jeszcze nie stracili tej ciągłości z wielką tradycją metafizyczną Zachodu i oni wzbogacą. A i, i oczywiście, no i również, prawda, ten duch wolności, no bo dzielni Polacy, tam dzielni Czesi, dzielni Węgrzy, którzy walczyli z tym strasznym systemem opresyjnym. Ale i to nawet jeżeli weźmiemy takiego, prawda, człowieka, który, wybitnego twórcę, który był raczej krytycznie nastawiony do polskiej historii, do polskiej kultury, jak Czesław Miłosz, no to on, on to mówił też, to mówił, prawda, jako człowiek Zachodu i człowiek Wschodu, jednocześnie, prawda, Amerykanin, Polak i Litwin. Mówił tak, to co, to co z tej części Europy może wyjść, to jest właśnie katolicyzm i to doświadczenie walki z komunizmem, czy doświadczenie komunizmu. No i co? Stało się tak? Nie stało się. Prawda? Wiemy, że się nie stało. Znaczy wróciło marzenie, które było w, w, w przeszłości, marzenie o roztopieniu się cywilizacji zachodniej, przy czym, i to jest ta nowa, nowy ten element, to roztopienie w cywilizacji zachodniej już było bez tych dwóch, powiedziałbym, warunków kulturowych. To znaczy miało roztopienie cywilizacji zachodniej miało być także roztopieniem kulturowym, a więc nie było już mowy o tym podtrzymaniu tej ciągłości doświadczeń metafizycznych i tych doświadczeń walki z despotyzmem. Czyli to, co od czasu romantyzmu uchodziło za ważne, czyli religia i zagrożenie ze wschodu, z Rosji, czy zagrożenie ze strony despotyzmu, to zostało usunięte. Dlaczego zostało usunięte? No, po pierwsze przez liberalizm, który się pojawił. W doktrynie liberalnej religia zawsze jest traktowana jako poważne zagrożenie, jako czynnik, który destabilizuje porządek.
Więc od razu, niemal z dnia na dzień, religia i Kościół, które odgrywały tak ważną rolę w, do osiemdziesiątego dziewiątego roku, stały się, zmieniło się nastawienie niemal całkowicie, stały się zagrożeniem. Przypominam dyskusję o tym, czy Polska jest krajem teokratycznym, które się toczyły w Polsce na początku lat dziewięćdziesiątych, w którym to dyskusji największe polskie umysły brały udział, absolutna elita intelektualna, Czesław Miłosz, Leszek Kołakowski. Wszyscy zastanawiali nad tym, czy Polsce już, czy Polska wchodzi w, w system teokratyczny. I pojawiło się to, co wydawało się, że się w Polsce nigdy nie pojawi, mianowicie pojawił się tak zwany anty-antykomunizm, który był z jednej strony przejęciem zachodniej mody, a z drugiej strony efektem no, rodzimego postkomunizmu, bo jednak ci komuniści tu się w tej nowej Rzeczpospolitej dość dobrze osadzili. I te niedobre procesy, te niedobre zjawiska zostały podtrzymane i wzmocnione przez wyścig do Unii Europejskiej, który się szybko zaczął, bo z, z racji tego, że to był swoisty wyścig, który wówczas się toczył, w każdym razie tak był przedstawiany i tak politycy często siebie widzieli, prawda? Kto szybciej znajdzie akceptację w tych przeskakiwaniu przez te wszystkie płotki i przeszkody, prawda? Czesi i Węgrzy trochę do przodu, prawda? Szybciej niż Polacy. Jak to Polacy nie mogą się dać prześcignąć? My już w takim razie przyspieszamy, przegoniliśmy Czechów, jeszcze Węgry przed nami. Tak to mniej więcej wyglądało. Brzmi to infantylnie i głupio, ale tak to rzeczywiście wyglądało. Więc ta solidarność regionalna, jeśli miała być, to ona gdzieś tam została odsunięta daleko, ale z drugiej coraz mocniej się pojawiało przekonanie, że akces do Unii, wejście do Unii, sukces w Unii musi zależeć od jakiejś rewolucji kulturalnej w, w Polsce. Nie, nie zapomnę, to jest jeden mój ulubiony cytat, który często powtarzam z obecnie europosła, przedtem komisarza, potem ministra Janusza Lewandowskiego, który mówił o potrzebie pałowania polskiej świadomości. Znaczy, żeby, to jest ta modernizacja, która, żebyśmy się zmodernizowali, to polska świadomość musi zostać spałowana. To było na łamach czasopisma bardzo znanego z promowania dialogu, mianowicie Tygodnika Powszechnego.
Proszę Państwa, y, <clears throat> więc konkluzja tej części jest taka, że ja tej, tej y, odrębności kulturowej nie widzę za, za bardzo. Znaczy to, co taką odrębność mogło stanowić, właściwie zostało zmarginalizowane. Znaczy, że tego nie ma, ale wszystkie te procesy, które się działy, raczej to osłabiły, jeśli to w ogóle kiedyś istniało. Proszę Państwa, ale na tą Europę Środkową można patrzeć także jako na pewien byt polityczny. No i tutaj ja mam wątpliwości, czy, czy taki byt rzeczywiście istniał. Jak się za, py, py, pytałem ludzi, którzy na temat historii wiedzą znacznie więcej niż ja, to powiedzieli tak mniej więcej do Jagiełły. Do Jagiełły, a podobno od Jagiellończyka już zaczęły się e, e, kłopoty. Czyli polityka jagiellońska, ta w tym dosłownym sensie, poprzez rozmaite sojusze i tak dalej, wtedy istniał, istniało coś w rodzaju pewnego bytu politycznego. Później, jak wiemy, to osłabło i tutaj rozmaite siły tworzyły swoje struktury polityczne, prawda, aneksje, rozbiory, imperia, cesarstwa i tak dalej, i tak dalej. Co wprowadziło z konieczności syndrom dość szeroki w tych społeczeństwach, szeroki i głęboki, mianowicie symbol uzależnienia. Zawsze się tutaj działało w, w drugim szeregu, nigdy jako niezależny podmiot. Tutaj pan profesor Szczerski mówił o swojej niechęci do tej ga-, ga-, galicjomanii, bo myśmy oczywiście byli tutaj w tej sytuacji naj, najkorzystniejszej i szczyciliśmy się tym, że rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego był ministrem skarbu w Wiedniu, prawda? I to, że i był dobrym ministrem skarbu, powszechnie szanowany, to wielki sukces. No ale no tu pan profesor oczywiście ma rację, no to było w Wiedniu, a nie, a nie w Warszawie. To jednak nie był to polski minister, tylko był minister austro-węgierski. No, chwała mu za to, chapeau bas i tak dalej, triumf Uniwersytetu Jagiellońskiego, ale jednak nie był to triumf Polski. Więc i te, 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 to, to, ten syndrom uzależnienia, który tu istnieje, oczywiście się pogłębiał, wojna, komunizm i tak dalej. Pojawił się ten pomysł na politykę, politykę jagiellońską w nowej wersji, który jest kojarzony z nazwiskiem Giedroycia, ale to jest oczywiście nie jedyne nazwisko, nie jedyna wersja.
No, jeśli nie ma mocnej dynastii, jeśli nie ma już Jagiellonów, którzy mogliby przejąć to y, wszystko, no to w takim razie po, po, może być co najwyżej jakieś współdziałanie państw. I tutaj już po, była, była o tym mowa, ja mogę tylko się pod tym podpisać. Z tym współdziałaniem państw mamy zasadnicze kłopoty.